Cześć, z tej strony PoBi dwa tysiące dziewiętnaście tutaj. A dzisiaj, no jak myślicie, co mam? No niestety nic nie miałem do... Widzieliście tam w rogu coś. Nic nie wymyśliłem takiego super, ale za to wymyśliłem, że dzisiaj będzie kolejny odcinek z odpakowywania różnych przypadkowych rzeczy. Część druga, zmienię tamtego nazwę. Będziemy robić to co ileś. Kupiłem sobie chipsy. O, chipsy. Takie. I jeszcze takiego małego tego. O. Takiego małego świstaczka. Zaraz wracam. No a więc tak, teraz sobie odpakujemy te rzeczy. Ja jako pierwsze zjem sobie tego, tego. To sobie zostawię na... No i czyż. To sobie zostawię na jutro. Teraz sobie zjem tego. No właśnie, napiszcie w komentarzach, co miałbym kupić na następny odcinek, bo już nie wiem, co wam się dobrze ogląda. Kupiłem Super Zinksa jednego z tym... No nie da się tego otworzyć. Kupiłem jednego Super Zinksa z swoją... Nie umiem się wypowiedzieć. Kupiłem Super Zinksa z... Jak to się nazywa? A, z bazą swoją, dobra. I właśnie teraz będziemy sobie to otwierać. Czekajcie chwilę, ja zaraz wrócę, bo nie chcę się to otworzyć. Okej? Dobra, wracamy po przerwie. Moja piłka gdzieś tutaj sobie niech lata. Ale nie do mnie, piłko. I oczywiście odpakowałem to. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Dobra, zaraz mi wyjdzie ten ten, bo ja go odpakowałem oczywiście. Patrzcie. Dziwnie wygląda w środku. Jest dobrze. Dziwnie wygląda w środku, ale może być. Już go odpakowuję. Mam jeszcze czterdzieści minut na kamerze. Co wy? Spieszy wam się dokądś. Możecie sobie przecież poglądać. A, u mnie to już jest cztery minuty na programie do nagrywania. U was jeszcze chwilę, bo nie mogę znaleźć nożyczek. Oj, ha. Jest mega harde, jest mega twarde, ale dobre. I jest jakieś takie, o, gumiaste.
Dobra, odkładam sobie tu na siatkę. I co pierwsze? Mój instynkt powie mi, co pierwsze. Prawe czy lewe? U was to jest na odwrót, ale okej. Prawe. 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 Prawe! Dobra, już otwieram prawe. U was to jest pewnie na odwrót. Bo ja... Tylko wam coś jedno podpowiem. To jest kryjówka super złoczyńcy. Ciekawe, czy trafi mi się profesor K. Takiej jeszcze nie miałem. Oczywiście teraz są jakieś takie dziwne, że trzeba tutaj takie dziwne coś zdjąć. I teraz otwieramy, otwieramy. Myślicie, że co będzie? Ja mam tylko tak... Mam dzisiaj pozamiatać kurze, szufelka mi się bardzo dobrze przyda. Tylko nie wiem, dlaczego szufelka jest zła. Powinna być dobra, przecież mi pomaga. A, bo szufelka to może wszystko wywalić, jak ją... Nieważne, dobra, lecimy. Dobra, oczywiście teraz pan szufelka będzie nam tutaj towarzyszył. O, on miał taką dziwną bazę. I otwieramy teraz to. Z gazetką będzie trochę trudniej. Nie, że nie lubię gazetek, bo w poprzednim odcinku możecie sobie oglądać i wiecie, jak bardzo lubię gazetki. Nie wiem, dlaczego dołączyli do gazetek. To jest fajne. Ostatnio zacząłem sobie to zbierać. To takie Lego Ninjago było w tamtym. A to to już w ogóle nie mam pojęcia. Byłem na tym Lego Przygoda dwa. Poga- mogę wam pokazać gazetkę zaraz. Tylko nie wiem, po co to do tego dołączyli. Nie mam pojęcia. To są... To ani trochę nie jest potrzebne do takiej gazetki. Bo to jest gazetka z Batmanem. Jak do Batmana mogli dołączyć Lego Ninjago i jeszcze Emmeta, no Emmet, no powiedz coś. A ja to tylko sprzątam. No dobra. <laughs> Lecimy dalej. A w gazetce... O, proszę bardzo, właśnie to mam. Z tym, tym kolesiem, Rexem. Właśnie to mam. Podpowiedzieli mi, co mam pokazać. Oczywiście komiks, fajny. Tego... A właśnie miałem wam pokazać tego ninja, jak go sobie złożę, to czekajcie chwilę.
Haja, haja, haja! Puśćcie to sobie w zwolnionym tempie i chcę... Ja też sobie to w zwolnionym tempie z... puszczę i zobaczę, jak to wyglądało. Haja, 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 haja! I tak właśnie prezentuje się nasz ten koleś. Mówię wam, że nie wiem dlaczego on ma drewnianą broń i dwie twarze! Ale może być nawet fajne z tymi dwoma twarzami, bo można sobie po prostu przemienić, jak jest szczęśliwy albo zły. Nawet okej, lecimy dalej, bo on nie jest na tym odcinku. Wypraszamy cię. Sio, sio. Przyczepił się Robal. Sio, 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 sio. I chłop. Dobra, nie tak daleko, ale może być dalej. Komiks, komiks, komiks. O, proszę bardzo, to też będę chciał mieć. Wszystkie gazetki chcę mieć. Już! Dobra, ale serio to. Dalej tu komiks jakiś, dziwny komiks, dziwny komiks. O, plakacik, super. Super. O, powiedzieli to sobie ja. Super. Ale wy widzieliście, że Batman traktuje Robina jak posłańca. No dobra. To też sobie po odcinku zrobię i pokażę w następnym. Zawsze tak robię. Co? A ja to przecież mocno wyrzuciłem w górę, a to... O, już lepiej. Dobra, teraz przejdziemy sobie do tego. Ja niczego tu nie potargałem? Nie, chyba nie. <laughs> O, sorry, Emmet, akurat Emmeta potargałem. Dobra, i pierwsze to jest jakiś kosmita. Polecam wam na ten film pójść, bo fajny. To są naklejki? Serio? Hot dog? Chyba jakaś naklejka. Jak Batman mógł się tak dać? Został oblepiony naklejkami. A tu to co innego, kurde. Tu to wystylizowany oczywiście Batmanek. Dostałem Rexa w tym, w takim super stylu. Wow, i jak się błyszczy, widzicie to? U mnie pięknie. Dobra, jeszcze otworzymy sobie... Dobra, już. Jeszcze otworzymy sobie to i pokażę wam ten. I pokażę wam po prostu... No, jak to się nazywa? Pokażę wam niektóre te...
Ach, już. Ten komiks, tą gazetkę z tego. Ok? Zaraz się widzimy. Dobra, wracamy po przerwie. A mi się trafiło gazetka, jakie... O, i to, i to powinno być w każdym z tych. Oj, to nie jest gazetka z postaciami, tylko... Szkoda. Dobra. Trafił mi się... Chyba ten... Jak on się nazywa? Pan E. Może być Spinjitzu Lloyda. Kawałek Smoka Cola chyba. Nie wiem. Lloyd. Chyba z mistrz... Tak, i tu jest jeszcze mistrz... Mistrz W. Unikatowa karta! Kai! Wow, ale fajnie, dobra. Mam fajne karty. Różne fajne karty. Dobra, teraz zaraz się widzimy, pokażę wam tą gazetkę właśnie. Dzięki Rex, tobie dziękujemy. Dobrze. Nie chcę wam nic spoilerować. Yy, osoby, które yy, chcą na przykład pójść na ten film i nie chcą mieć spoilerów, to teraz zatrzymajcie sobie filmik i pójdźcie do przodu o pięć sekund, bo ten Rex to jest... Teraz cofnijcie, yy, przejdźcie sobie do przodu, bo ten Rex to jest właśnie Emmet z przyszłości, czyli Emmet, który nie został uratowany, a Rex y, uratował akurat Emmeta. I przez to właśnie tak się stało. Tu są trzy komiksy, co najdziwniejsze. I, i tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I jeszcze nie, pa, nie, nie, nie. Hmm. To za piękny dzień. O nie, kogoś tu trzeba pozmiatać. Haja, jesteś aresztowany za nielegalne łapki w górę. Haja, haja, haja. Zniszczę cię. Rex, pomóż mi. Haja, szufelko, zostaniesz zmieciona. Ha, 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 ha. I twoja baza też. Lecimy. Zostawcie łapkę w górę i do, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Teraz to już serio. Pa.